Fasolka po bretońsku. Ale to polskie, prawda? Tak jak powiedzmy ryba po grecku. To jest takie dobre, że nie oddajcie tego Bretończykom. Jeszcze kiełbaska. Czy koreańskie kimchi do tego pasuje? Sama radość. To moje nie wychodzi z moich ust, to wychodzi z mojego serduszka. <laughs> Niestety jest tego coraz mniej, a ja jestem wciąż głodny. Jeszcze usmażę kawałek mięsa, trochę soli. O ty człeniu.